Karol Wolff z PKN ORLEN jest gościem szczytu klimatycznego TOGETAIR. Zakończył właśnie dyskusję panelową i od razu przyszedł tutaj do nas, żeby podzielić się wnioskami z tej debaty. Dzień dobry.
Dzień dobry.
To może rozpocznijmy od tego, że ORLEN zadeklarował neutralność emisyjną do 2050 roku przy istnieniu planu do 2030. Co to dla nas oznacza w praktyce?
Tak, mówimy już w 2020 roku powiedzieliśmy, że chcemy osiągnąć neutralność emisyjną w perspektywie 2030. To znaczy, że nie chcemy emitować do atmosfery więcej gazów cieplarnianych niż... No, chcemy minimalizować emisję gazów cieplarnianych, a to, co wyemitujemy, chcemy pochłaniać. To oznacza powolne przestawianie się na nieemisyjne źródła energii, czyli takie źródła energii, które nie wykorzystują przede wszystkim węglowodorów w tym momencie. Mówimy tu o dużych inwestycjach w energetykę odnawialną, w morskie farmy wiatrowe, w energetykę na lądzie w postaci też farm wiatrowych czy farm fotowoltaicznych.
Ja zacytuję jeszcze jedną Pana wypowiedź, która padła właśnie przed chwilą podczas dyskusji, podczas debaty. Powiedział Pan, że odejście od rosyjskich węglowodorów w naszej części Europy oznacza albo znalezienie innego dostawcy węglowodorów, albo skorzystanie z innej energii. Jaki jest na to plan, albo jakie mogłoby być wyjście z tej sytuacji?
Tak, jeśli chcemy odciąć się czy zrezygnować z zakupów rosyjskich węglowodorów, to z jednej strony albo zastąpimy te węglowodory paliwami z innych części świata i to jest pewnie taka perspektywa najbliższych miesięcy, kwartałów, kiedy będziemy nasze systemy energetyczne przestawiać, ale z drugiej strony musimy szukać rozwiązań, które pozwolą nam uniezależnić się od węglowodorów generalnie. I tutaj przede wszystkim jest mowa o energetyce z jednej strony odnawialnej, która jest powiedzmy demokratyczna, bo wiatr wieje wszędzie i tam, gdzie wieje wiatr, tam można produkować energię elektryczną z wiatru i tam, gdzie świeci słońce, tam można produkować energię elektryczną z paneli fotowoltaicznych. Ale pewnie też jest mowa o jakimś tam powrocie do kwestii energetyki atomowej.
Zwrócił Pan jeszcze uwagę, że obecne systemy energetyczne były produkowane i planowane w czasach, gdy ludzka populacja na naszej planecie była znacznie mniejsza. Jakie to teraz dla nas rodzi różnice?
To jest jakby kwestia osiągnięcia neutralności energetycznej jest właśnie jedną z skutków tego, że funkcjonujemy w systemie energetycznym, który powstawał w pierwszej połowie XX wieku, gdzie populacja na świecie była o połowę niższa niż teraz. Mamy w tym momencie na Ziemi 8 miliardów ludzi, za chwilę będziemy mieli 10 miliardów ludzi i cała populacja plus gospodarka, która funkcjonuje w ramach gospodarki światowej, potrzebuje coraz więcej energii. I musimy znaleźć takie źródła energii, które nie będą szkodzić, kiedy będziemy ją produkować, a będą możliwe do wykorzystania przez właśnie rosnące zapotrzebowanie na energię.
I w tym momencie postawimy już tutaj kropkę, ale to nie oznacza, że kończymy dialog na ten temat. Zapraszam serdecznie do oglądania całych debat oraz wywiadów ze szczytu klimatycznego TOGETAIR. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.